Szanowni Państwo, budżet obywatelski dwa, roku dwa tysiące czternastego, tak jak już wielokrotnie podkreślałem, zakładałem, że budżet obywatelski będziemy budować w roku dwa tysiące czternastym na, do realizacji w roku dwa tysiące piętnastym. Natomiast po spotkaniach, między innymi wiejskich, tutaj przywołuję przykład spotkania wiejskiego w Witaszycach, gdzie zebranie wiejskie przyjęło uchwałę o obniżeniu kworum do jednego procenta, doszedłem do wniosku, że nie możemy czekać nawet kilka miesięcy, należy mm, zacząć pracować, aby mm, to mieszkańcy mieli większy wpływ na decyzje, które są podejmowane przez samorząd, żeby mieli większe decyzje co do realizacji zadań, które będą mm, mogły być wykonane w następnych latach. Dlatego zaproponowałem w tym roku pilotażowy budżet obywatelski, który został przygotowany i zadania, które zostały wskazane, pochodziły od mieszkańców. Przeznaczyliśmy na te zadania w przyszłym roku kwotę trzystu tysięcy złotych. Wydaje się niewielka kwota, natomiast jest to tyle, na ile dzisiaj budżet gminy stać, aby wyodrębnione środki mo- mogły być zagospodarowane właśnie w taki sposób na budżet obywatelski. W samym, w samym głosowaniu yy, wzięło udział osiemset sześćdziesiąt jeden mieszkańców Jarocina. Czy to dużo, czy mało? Ja jestem przekonany, że przy pierwszym takim bardzo, mm, przy pierwszym wprowadzeniu tego pomysłu do y, gminy Jarocin jest to wynik mm, optymistyczny, który wskazuje, że kierunek, który wskazałem, jest prawidłowy. W tej chwili należy dopracować w następnych miesiącach pomysł i projekt pod tytułem Budżet Obywatelski Gminy Jarocin i go realizować dalej. Oddano tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć ważnych głosów. I to, co najważniejsze, o czym chciałem Państwa poinformować, te zadania, które uzyskały największą ilość głosów. Największą ilość głosów uzyskała przebudowa skrzyżowania ulicy Dąbrowskiego z ulicą Wrocławską w Jarocinie. Szanowni Państwo, to jest dowód na to, że mieszkańcy dostrzegają te najbardziej dokuczliwe mankamenty Jak chodzi o funkcjonowanie w, w ramach infrastruktury te problemy, które dotyczą nas wszystkich, bo przecież my wszyscy przemieszczamy się samochodami i wiemy, w których miejscach największe mankamenty kierowcy, a tym samym również piesi, na, na jakie są narażeni. Na drugim miejscu i kwota, która została tutaj wskazana na wykonanie tego zadania, to jest kwota stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Na drugim miejscu, drugie miejsce, na drugim miejscu mamy przystosowanie boiska do gry w rugby, kwota czterdzieści tysięcy i na to zadanie głos oddało dwieście dwadzieścia, oddały dwieście dwadzieścia trzy osoby. No i trzecie miejsce, które, które zajęły budowa placów zabaw na terenie gminy Jarocin, ym, kwota osiemdziesiąt tysięcy złotych i na to zadanie oddało głos dwieście, oddały głos dwieście dwadzieścia dwie osoby.